Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i jak widzicie, w końcu dostaliśmy nagrody takie, jakie powinniśmy dostać. Jak teraz zalogujecie się do futa, dostaniecie tą paczkę, jaką powinniście dostać. Czyli ja tutaj mam paczkę Ultimate, czyli paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Przechodzimy do sklepu, zobaczymy, czy ona jest w sklepie, powinna być. I tak jest, mamy paczkę Ultimate, czyli to jest paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy i tą paczkę sobie otworzymy na koniec odcinka. Najpierw przelogujemy się na moje poboczne konta, tam otworzymy sobie paczki za S B C, które jest teraz dostępne i zobaczymy, czy tam też dostałem więcej paczek darmowych. Także piszcie, kto skorzystał na tym błędzie E A, że najpierw dali nam paczki, których tak naprawdę nie powinniśmy dostać. Ja otworzyłem sobie je na wszystkich kontach, także otworzyłem sobie paczkę za czterdzieści pięć tysięcy i za piętnaście tysięcy tak naprawdę za darmo i dostałem teraz jeszcze paczkę za sto dwadzieścia pięć tysięcy, czyli paczkę, którą powinienem dostać wczoraj. Także dobra, lecimy na konta poboczne i na koniec odcinka otworzymy sobie tą paczkę właśnie za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Dobra, jak widzicie, jestem na moim koncie numer jeden pobocznym i tutaj więcej paczek darmowych nie dostałem. Także prawdopodobnie dostałem tutaj takie paczki, jakie powinienem dostać, więc jak ktoś dzisiaj nie dostał więcej ilości paczek darmowych, to prawdopodobnie dostał takie paczki wczoraj, jakie powinien dostać. Też co, otwieramy paczkę za czterdzieści pięć tysięcy, to jest właśnie za S B C, które jest teraz dostępne jeszcze chyba przez dwadzieścia cztery godziny, albo nawet więcej. Zobaczymy, co uda się trafić. Niestety bez walkoutu, ale są ekrany w pierwszej paczce. Jest to Holandia, środkowy pomocnik Strootman chyba, tak jest? Tak jest, osiemdziesiąt trzy. I jestem na drugim koncie pobocznym i taka sama sytuacja jak na pierwszym koncie pobocznym, więc tutaj też dostałem paczkę, jaką powinienem dostać, więc więcej paczek darmowych tutaj nie będzie. Ale jest walkout. Czy będzie karta headliner? Headliner? Nie, jest to zwykły walkout, jest to inform walkout, ale w tym momencie nie ma chyba jakichś dobrych informów. Napastnik z Włoch. Donnarumma chyba, tak jest? Tak jest, Donnarumma, osiemdziesiąt cztery. Ale walkout to walkout, jest jeszcze Jonas osiemdziesiąt cztery, także paczka na pewno bardzo fajna. I na ostatnim koncie pobocznym też nie mam więcej paczek, więc tak jak mówiłem wcześniej, jak ktoś dostał, jak ktoś nie dostał więcej paczek dzisiaj, to znaczy, że dostał wczoraj te paczki, jakie powinien dostać. Także dobra, ostatnia paczka za czterdzieści pięć tysięcy i po tym lecimy na moje główne konto. Otworzymy paczkę za sto dwadzieścia pięć tysięcy, są ekrany w ostatniej paczce za czterdzieści pięć. Jest to Finlandia, Hardecki chyba tak się nazywa, bramkarz osiemdziesiąt cztery. Hradecki. I dobra, jestem już na moim głównym koncie pobocznym, zrobiłem sobie jeszcze jedną paczkę z wyborem zawodnika z duplikatów na liście transferowej, zobaczymy, co się uda trafić. Rakitic osiemdziesiąt siedem, wow, w końcu, po chyba, nie wiem, czterdziestu, nie wiem, pięciu paczkach z wyborem zawodnika, pierwsza karta większa niż osiemdziesiąt pięć overall. Pierwszy tak naprawdę walkout, także dobra, w końcu coś się udało trafić. Więc dobra, została paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy, piszcie, co wy trafiliście w swojej darmowej paczce. Ile tych paczek naprawdę dostaliście, jak możecie też zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie. Otwieramy paczkę za sto dwadzieścia pięć tysięcy, pewnie walkoutu nawet w niej nie będzie. Ej, jest walkout, dobra, co to będzie? Nie ma karty headliner, jest to inform walkout, czyli raczej nic dobrego to nie będzie. Ta sama karta co wcześniej, Donnarumma. Nie, to jest inna karta chyba. Quagliarella, osiemdziesiąt pięć, także najgorzej nie jest, powiem wam szczerze.
Szkoda też, że nie ma jakiejś karty niesamowicie grywalnej, ale zobaczymy, może coś jeszcze więcej w tej paczce. Jest jeszcze karta Man of the Match Chiesa. To jest moja pierwsza karta Man of the Match trafiona w tej Fifie, także paczka darmowa naprawdę bardzo fajna. W duplikatach jest jeszcze Johna z osiemdziesiąt cztery, także paczka naprawdę nie jest najgorsza. Także co, to było tyle i widzimy się może jeszcze dzisiaj w kolejnym odcinku na kanale. Będę robił na pewno jeszcze S B C o Nakatę i będę chyba jeszcze robił S B C o Baresiego. I jeżeli zostawicie tysiąc łapek pod tym filmem, to to S B C jeszcze wlatuje dzisiaj. Także to było tyle i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.